No i wreszcie wyróżnienie czwarte, które wyróżnienie specjalne. Dlaczego specjalne? Bo tym razem nie jest to wyróżnienie za ilustracje. Ilustracje tutaj wymagają jeszcze pracy, ale wyróżnienie za bardzo oryginalny koncept. Mianowicie dwie artystki polskie, Oliwia Michniewska i Paulina Szuścik, wymyśliły serię książeczek do nauki języka migowego. I otóż jest to bardzo kompletna idea, logicznie uporządkowana, mianowicie seria książeczek plus aplikacja, plus takie książki zabawki.
Świetna książka do wspólnej zabawy i nauki jednocześnie. Bardzo pożyteczna. Mieliśmy tylko niedosyt co do jej formy graficznej. Wydaje mi się, że można ją zrobić ciekawiej pod tym względem. Ale niewątpliwie książka jest warta tego, żeby ją dopracować i warta tego, żeby tą serię książeczek wydać.